Witajcie kochani. Czy to będzie dobre nagranie? Chyba nie. Dźwięków dużo, pada deszcz. No i trzeba znaleźć jakieś inne miejsce. Szumi. Pada, szumi, jest dziesięć stopni, to znaczy tak niby jest, ale jest taka wilgoć i taki wiatr, że jest około ośmiu sześciu. Wszystko już mokre jest. <laughs> No i zabawa trwa w eksplorowaniu tych leśnych, pięknych terenów w Devon w Anglii, koło Bowie, Tracy i Leicester. Polecam. No tutaj będzie spokojniej, a pogoda jest zaje fajna, ale to miejsce ma też ten swój urok, że tutaj są e, lasy deszczowe. A to mówi bardzo dużo w kontekście tego, jak można cudownie przeżywać las i doświadczać takich odsłon, które są tak wielobarwne jak życie. Kochani, e, taka refleksja dzisiaj, odważna. Nieważne, czy ziemia jest płaska, czy jest okrągła, ale ważne jest to, jak po niej się chodzi. Nieważne, czy zgrabnie, pięknie mówisz i w pięknych odsłonach wyrażasz siebie, ale ważne jest to, jaki jesteś w środku i jak wyrażasz siebie w życiu, w swojej szczerości, prawdzie, takiej integracji, harmonii. Słuchajcie, to jest niesamowite, jak można tak być w takim, można powiedzieć, rozdzieleniu, rozdwojeniu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jesteśmy postrzegani pięknie, tu coś o czymś mówimy, tutaj coś bardzo jasno, klarownie wyjaśniamy w kontekście fizyki kwantowej, w kontekście tego, jakie są argumenty za tym czy za tym i filozoficznie, i intelektualnie, i w ogóle matematycznie, i jeszcze jakoś to wszystko jest tak ładnie, pięknie poukładane. A tak naprawdę to liczy się tylko i wyłącznie ta wibracja, nie mentalnie skrępowana, o czym za chwilę powiem, ale wibracja, która jest wyrażana w naszej codzienności, w stosunku, w relacjach z innymi. I widzicie, pięknie na chwilę się spotkać. Uśmiechamy się pięknie, och i ach, jest jakiś warsztat, jest jakieś spotkanie, nawet tydzień czasu, pięknie, och i ach. Ale tak naprawdę to to, co jest za kurtyną w codzienności, gdy Kogoś znamy, obserwujemy nie tylko tydzień, nie tylko dwa, ale miesiące. Obserwujemy, jaki jest, jaka jest. To dopiero nam pokazuje prawdę o kimś. Bo co z tego, że będę tak bardzo socjalnie otwarty w kontekście organizowania różnych warsztatów czy spotkań online. Online spotkania to jeszcze jest większa iluzja, gdzie po prostu pokazujemy siebie z najlepszej, najpiękniejszej strony. Oczywiście mówimy o, o swoich cieniach, ale to jest wszystko tak ładnie ubarwione, yy, ofiltrowane. Kochani, dopiero nasza codzienność, nasze reakcje wobec różnych wyzwań pokazują nasze urzeczywistnienie. Co mi z tego, że będę miał tysiące argumentów za płaską ziemią czy za okrągłą ziemią? Chociaż osobiście preferuję układ toroidalny, taki jaki jest w sercu. To jest moje. Ale co mi z tego, że będę to wyjaśniał na podstawie jabłka, na podstawie swojego serca, pola elektromagnetycznego? Co mi z tego, jak moja codzienność tak naprawdę jest moim owocem, urzeczywistnieniem, pokazaniem, jak to we mnie wszystko jest zintegrowane, zharmonizowane. To jest moje życie. Dlatego, widzicie, można pięknie o różnych rzeczach mówić. I jest wiele inspiracji, ja lubię słuchać. Lubię różne rzeczy pięknie rozkminiać, ale czasami nieraz się wpada w coś takiego, że mówi się o pięknych rzeczach, o wolności, o przepływie, a wszystkie relacje, no właśnie w codzienności, no właśnie, jak wyglądają. Czasami jest tak, że wchodzimy w różne relacje, a potem ktoś od nas ucieka, albo my uciekamy, albo po prostu w ogóle co to za wibracje i <laughs> chowamy się i w swojej szklarni się rozwijamy w lęku, że ktoś nam naruszy naszą, nasze wibracje. Tak naprawdę boimy się, że utracimy tą bańkę szklaną, tej szklarnianą bańkę, którą zbudowaliśmy tak wytrwale. A to tylko w odpowiednim momencie, jak zostanie dotknięte, to się stłucze i pokaże nam, że to jest iluzja. Bo widzicie, jest tak, że można studiować, ja to fajna jest obserwacja, można studiować filozofię, tak mentalnie wszystko wyjaśniać, różne duchowe nauki wyjaśniać, można studiować psychologię, yy, yy, można wejść w takie, to są takie tendencje tak naprawdę religijne, gdzie wszystko jest wyjaśnione, wszystko jest poukładane, wszystko jest takie, ma swoje miejsce, jest pokazujące, wyjaśniające naszą ścieżkę duchową w rozwoju i połączenia z Bogiem, ze źródłem, jakkolwiek to nazwać. I słuchajcie, ile razy, i myślę, że wielu z was też to potwierdzi, można było zobaczyć i doświadczyć, jak bardzo to religijne e, nastawienie, takie mentalne, intelektualne, takie ja wiem, jak bardzo krępuje kogoś i w imię tej inteliga- in- mentalnej poprawności, czy religijnej poprawności, tak naprawdę tracimy to, co jest o wiele ważniejsze, to urzeczywistnienie nasze wibracyjne w owocowaniu każdego dnia, w codzienności. Ja wiem, że każdy ma wyzwania, łącznie ze mną, mam swoje różnego rodzaju tendencje, ale jak dobrze jest, kiedy się je dostrzega, jest się ich świadomym i po prostu rozpuszczającym. Jak ważne jest to, żebyśmy właśnie emocjonalnie, uczuciowo, energetycznie rozpuszczali te wszystkie nasze, można powiedzieć, tendencje, które nas krępują, zapętlają, które wynikają z różnych traum, z, z dzieciństwa, nawet inkarnacyjne różne rzeczy. Bo co z tego, że ja się o tym wszystkim tak mentalnie pięknie poukładam i sobie wytłumaczę? To musi być odczute najgłębiej w sobie. I, i powiem wam, że czasami jest tak, że my możemy nie wiedzieć, ale możemy czuć zacisk w sobie. I nie musimy go nawet nazywać, ale jak go rozluźniamy puszczeniem, odpuszczeniem, to coś się w nas dzieje energetycznego. Tak więc podsumowując, nieważne, czy Ziemia jest płaska, czy okrągła. Myślisz, że ma to znaczenie? I tak, jak w cokolwiek wierzysz, to w to wpadniesz po śmierci. Ale wpadniesz z takimi wartościami, które w tobie się urzeczywistniły w codzienności. Z taką tendencją, nastawieniem, podejściem do życia, taką perspektywą wielowymiarową czy wąskowymiarową, taką, jaką sobie w codzienności wyhodowałeś. Wyhodowałaś. Bo co z tego, że będę pięknie mówił, pięknie e, wyrażał różnego rodzaju myśli i tłumaczył różne rzeczy. Są wow, fantastyka, poetyka. A kiedy moje, mój kontakt z moimi emocjami jest jakiś taki sztywny, taki pod dywanem, albo moje wyrażanie emocji jest takie, że tylko po prostu zamiatam porządnie, rozpierdzielam wszystko. <laughs> Słuchajcie, To jest właśnie to, że my się uczymy, można powiedzieć, zarządzać swoją energią. Widzieć, jak możemy się skrępować różnymi pudełkami i być w sobie jak ten strumień wody, jak ten strumień rzeki w przepływie. Dlatego powtarzam jeszcze raz, to nie jest ważne, czy jest ona płaska, czy okrągła, ale ważne jest to, jak się po niej chodzi. Jakie są nasze relacje z życiem. To jest podstawa przede wszystkim. Te wartości my zabierzemy wszędzie. Tak więc, kochani, ważne, jak chodzimy po tej ziemi. Najlepszego.
Swym oddechem tańczysz ze słońcem, swym rytmem tańczysz z księżycem. Bierzesz wdech wiosną, a jesienią wydech. Latem wzbudzone życie przyjmujesz, a zimą sen zatrzymania dajesz. Poruszasz wiatrem wodę, a ogniem budzisz moc, by mądrością dotykać miłość do życia. Swym oddechem tańczysz ze słońcem, swym rytmem tańczysz z księżycem. Czynisz nowe o wschodzie i żegnasz o zachodzie. Za dnia czułość serca przyjmujesz, a nocą odpoczynek sobie dajesz. Poruszasz wiatrem wodę, a ogniem budzisz moc, by mądrością dotykać miłość do życia. Ziemio, swym pejzażem uczysz nas odwagi, swym kształtem uczysz nas pokory. Bierzesz wdech wiosną, a jesienią wydech. Latem wzbudzone życie Przyjmujesz, a zimą sen zatrzymania dajesz. Czynisz nowe o wschodzie i żegnasz o zachodzie. Za dnia czułość serca przyjmujesz, a nocą odpoczynek sobie dajesz. Poruszasz wiatrem wodę, a ogniem budzisz moc, by mądrością dotykać miłość do życia. Matko Ziemio, Matko dla życia naszego. Poruszasz wiatrem wodę, a ogniem budzisz moc, by mądrością dotykać miłość do życia.